Witam w naszym dzisiejszym materiale, w którym zanurzymy się w mroczne zaułki pewnego miasta. Miasta, gdzie zaufanie to towar luksusowy, a cienie, cóż, cienie skrywają śmiertelne sekrety. Rozpoczynamy śledztwo w sprawie morderstwa, które naprawdę mocno wstrząśnie podziemnym światem. Jak się zaraz okaże, ujawni spisek sięgający znacznie, znacznie głębiej. Wszystko zaczyna się jeszcze przed wschodem słońca. Ten poranny spokój zostaje nagle brutalnie przerwany. Nerwowe pukanie do drzwi i te cztery druzgocące słowa, wypowiedziane przez zapłakaną sojuszniczkę, która ledwo stoi na nogach.
Bardzo szybko staje się jasne, że to nie jest jakieś tam zwykłe morderstwo. To dopiero początek, wiecie, wierzchołek góry lodowej. Ta sprawa wplątywa nas w wojnę między rywalizującymi gildiami, prowadzi nas do poszukiwań skradzionego notatnika i zmusza do sięgnięcia po odpowiedzi nawet zza grobu. To pierwsza nić w znacznie większej, o wiele mroczniejszej intrygie.
No dobrze, przyjrzyjmy się więc pierwszym faktom. Jakie konkretnie informacje dostajemy na samym, samym początku tego śledztwa? I tu pojawia się Corin. To właśnie ona, kompletnie zrozpaczona przyjaciółka Daniela, przynosi tę straszną wiadomość. Ale to nie wszystko. Przynosi też pierwszą wskazówkę. To nie jest jakiś przedmiot z miejsca zbrodni, ale złowieszczy symbol znaleziony na jego ciele. Czarna wstążka. A to znak, który w tym mieście wszyscy znają i którego się boją.
No właśnie, ta czarna wstążka to wizytówka Zentarimów. To bezwzględna siatka najemników, zabójców, powiedzmy sobie szczerze, ludzi od brudnej roboty. Na pierwszy rzut oka sprawa wydaje się więc prosta, prawda? Wręcz oczywista. Ale w świecie intryg i spisków, czy cokolwiek może być aż tak proste? Być może ktoś chce, żebyśmy właśnie tak pomyśleli.
Dobrze, zostawmy na chwilę te podejrzenia i udajmy się na miejsce zbrodni. Co tak naprawdę wydarzyło się w domu Daniela? Ciche ściany jego gabinetu, cóż, były jedynymi świadkami. Na miejscu zastajemy scenę jakby zamrożoną w czasie. Przewrócone krzesło, rozlany atrament na jakimś niedokończonym liście, nietknięty posiłek w kuchni. Co ważne, nie ma żadnych śladów walki. To była egzekucja. Cicha, precyzyjna, profesjonalna. Wszystko wskazuje na to, że atak nastąpił poprzedniego wieczoru i że Daniel został kompletnie zaskoczony.
W tym całym chaosie na biurku śledczy znajdują jeden niezwykle ważny fragment papieru. To ostatnia desperacko nabazgrana notatka Daniela. Stara ścieżka. Panika w L. Co on próbował zapisać? Co te słowa mogły oznaczać?
Ale tak naprawdę kluczowym dowodem nie jest to, co znaleziono, a to, czego brakuje.
Zniknął gruby notatnik Daniela, jego osobista księga pełna kontaktów, sekretów, informacji. I teraz wszystko staje się jasne. To nie była tylko egzekucja, to była kradzież. Zabójca przyszedł po coś konkretnego.
Sprawa zaczyna się komplikować, bo chociaż czarna wstążka wskazywała na Zentarimów, motyw kradzieży notatnika rzuca podejrzenia na ich największych rywali. Szepty o spisku zaczynają nas prowadzić prosto w środek cichej wojny o władzę nad miastem.
Mamy tu więc dwie strony konfliktu. Z jednej Zentarimowie, oficjalnie gildia handlowa, nieoficjalnie bezwzględni zabójcy. Z drugiej gildia Xanatara, tajna loża złodziei, która ostatnio jest w totalnym chaosie po zmianie przywództwa. Obie te frakcje to śmiertelni wrogowie, a Daniel ze swoim notatnikiem znalazł się dokładnie pomiędzy nimi, w śmiertelnym potrzasku.
No dobrze, ale jak dokładnie zginął Daniel? Dowody poszlakowe to trochę za mało. W mieście, gdzie magia jest równie realna co stal, śledcze sięgają po potężne zaklęcie. Chcą cofnąć czas, zajrzeć w przeszłość i na własne oczy zobaczyć ostatnie chwile życia ofiary.
Wizja jest krystalicznie czysta. Widzimy Daniela przy biurku, nagle zamiera, bo słyszy jakiś dźwięk przy drzwiach. W panice chwyta za pióro, próbuje napisać ostrzeżenie, ale jest już za późno. W progu pojawia się ręczna kusza. Bełt trafia w cel. I dopiero gdy Daniel upada, do pokoju wchodzi zakapturzona postać, by zabrać to, po co przyszło.
Okej, znamy więc metody działania zabójcy, ale jego tożsamość wciąż pozostaje tajemnicą. Gdy konwencjonalne metody zawodzą, śledczy decydują się na ostateczny, desperacki krok. Sięgają po mroczną magię, żeby usłyszeć głos z zagrobu.
Dzięki potężnemu rytuałowi udaje się przywołać ducha Daniela. Ale tylko na chwilę. Śledczy mają szansę zadać mu zaledwie trzy pytania. Trzy szanse na poznanie prawdy. Każde słowo musi być więc starannie dobrane.
Pierwsze pytanie brzmi: kogo się bałeś? Odpowiedź ducha mrozi krew w żyłach. Ścieżki zerwane, wróg pośród starych sojuszników. Ich się bałem. To potwierdza najgorsze podejrzenia. Daniel został zdradzony przez kogoś, komu ufał.
Drugie pytanie. Co stało się z twoim notatnikiem? Duch odpowie krótko: kieszeń. Spodnie, jego dalszy los jest mi nieznany. To potwierdza, że zabójca przeszukał ciało i zabrał notatnik zaraz po dokonaniu zbrodni.
I zostało ostatnie pytanie, chyba najważniejsze. Czy obcy może przeczytać twoje notatki? Odpowiedź Daniela zmienia absolutnie wszystko. Posłuchajcie. Informacja. Szyfr. To oczywiste. I to jest ten moment, ten przełom. Nagle zdajemy sobie sprawę, że notatnik to nie jest jakaś tam zwykła lista kontaktów. Nie, nie. To zaszyfrowana skarbnica sekretów.
Mamy już wszystkie elementy układanki. Złóżmy więc w całość to, co wiemy, i przyjrzyjmy się tajemnicom, które wciąż czekają na rozwiązanie. Spójrzmy na podsumowanie. Wiemy, że Daniel zginął od bełtu z kuszy, a jego zaszyfrowany notatnik został skradziony. Wiemy też, że bał się zdrady ze strony sojuszników. Ale to wszystko rodzi jeszcze więcej pytań. Kim jest ten zakapturzony zabójca? Która gildia za tym stoi? I co najważniejsze, jaki sekret, wart przecież zabójstwa, kryje się na stronach tego notatnika?
Ostateczne pytanie nie brzmi więc tylko, kto pociągnął za spust, ale przede wszystkim dlaczego. To pozostawia nas z mrożącą krew w żyłach tajemnicą, która jest jeszcze bardzo, bardzo daleka od rozwiązania.